No, witam serdecznie wszystkich. Jak tam kiedyś obiecywałem w ostatnim filmie bodajże, że nagram tutaj ten filmik z tego gupikarium tak zwanego. Ten akwarium, który tam kiedyś nagrywałem z gupikami. No jak widać, namnożyło się tych gupików, mieczyków dość sporo. Teraz jestem świeżo po podmianie w tym akwarium. No gdzieś było podmienione ze czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent, prawie połowa wody. No z tego względu, że tutaj jest ten akwarium postawiony, jest gruba warstwa żwiru, jest postawione na ziemi ogrodowej. No i jakby nie było, ta ziemia ogrodowa oddaje trochę. Jak się spuści wodę z akwarium, no to jest taka, taka żółtawa. Ostatnia podmiana była robione, robiona może jakieś no z dwa tygodnie temu. Także czas był, żeby zrobić podmiankę. Yy, oczywiście granówka zmieszana z R O, tam pół na pół bodajże. Yy, tam jeden subskrybent poradził, żeby mineralizator, bo ja tam ostatnio pokazywałem taki mineralizator dziadostwo z Jakushi, żeby kupić. No dzisiaj zamówiłem na Allegro z tego Jakushi taki półkilowy ten mineraliz-, mineralizator, także będę wodę R O i do tego dużego zbiornika i tutaj będę mineralizował tym Jakushi. Podobno fajne efekty są, widziałem tam filmik na, na YouTubie, że nie trzeba później nawozić żadnymi środkami typu potasy i tak dalej. Wystarczy, że się zrobi raz w tygodniu jakąś małą podmianę z dwadzieścia procent z tym mineralizatorem. Ja myślę, że tu w tym zbiorniku będę robił, to jest docelowo zbiornik, ten ma siedemdziesiąt dwa litry, wiadomo, tu jest bardzo grube podłoże, to tu będzie wody gdzieś około pięćdziesięciu litrów, <clears throat> może nawet nie będzie pięćdziesiąt. Także będę robił podmiankę na tym mineralizatorze Jakushi, mineral, plant tak zwany pod, pod rośliny. Także no jak widzicie, woda jest taka troszkę biaława, bo dałem do tego filtra J B L-a tutaj w rogu, dałem tam i Forceguardu trochę dodałem, może z pięćdziesiąt gram.
Yy, co tam jeszcze było włożone? No tam na spód dałem yy, Matrixa. Yy, też z tego dużego akwarium Matrix filtra, bo tam w filtrze teraz wymieniałem, także yy, wyjąłem trochę Matrixa, a dałem tam do filtra te wałki torfowe. No i tutaj też dałem do takiego malutkiego filtra tam z prawej strony u góry troszkę tych wałków torfowych do takiej pończochy. Troszkę im tam zmiękczyć tą wodę, żeby miały tam mniej więcej taką wodę. No taką, wiecie, no torf nigdy nie zaszkodzi, nie? Ma zawsze tam coś, coś odda tych swoich substancji do wody. Może, może gubikom nie potrzeba jakiejś takiej super wody, wiecie, typu gubiki się mnożą w zwykłych kranówach. W pracy mamy zwykłe takie akwarium, żwiru, żwiru troszkę jest i, i mnóstwo tam tych gubików jest, także, także myślę, że nie trzeba tam jakichś super warunków gubikom zapewniać. No ale niech mają, nie? No. Akwarium, jak widzicie, poprzerzedzane, troszkę połamane te, te rośliny, co niektóre, no nie za bardzo, powiem wam, rosną. Tutaj z boku ta, ta, ten wywłócznik, to on tam dość tak rośnie i ten mech, jak widzicie, na tym korzeniu się tam dość tak rozrósł. Te mikrozorium tak w miarę, wam powiem, ani nie czernieje zbytnio, żeby tam coś czarniało i tak dalej, także w miarę to tam wygląda. Ten trawnik, no nie rośnie za Chiny, nie wiem dlaczego. Widocznie może mało światła ma ten trawnik, trzeba by było jakieś ogromne światło tutaj dać. To nie jest, wiecie, akwarium to ma być low-tech, żeby był bezobsługowy, bez jakichś tam ceregieli. No, także podmianki będą teraz tym jakuszy, także myślę, że, że ta woda będzie i te rośliny troszkę tak odżyją. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo to ostatnio tak jak na tych filmach zobaczyłem, no to tam pokazywali, że efekty są dość spore, także rośliny podobno dostają dość dużo tych minerałów, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać, no. No a jak widzicie, gubików, tych mieczyków jest dość dużo, gubików jeszcze więcej, jest mnóstwo samiczek małych. Widzę, że jest ogromna ilość małych samiczek. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że się, że się kocą same samiczki. Może po prostu temperaturą wody, czy coś w tym stylu będzie to spowodowane, że po prostu w takiej i takiej temperaturze są samice, w jakiejś niższej czy wyższej samce wychodzą. No widocznie tak to jakoś się chyba odbywa, bo, bo wyszło mnóstwo samic.
Także chyba, że dopiero nabiorą koloru, no nie wiem, nie znam się, nigdy nie hodowałem gubików, wiecie, tych Englera, także nie, nie mam pojęcia, y, czym jest spowodowane, czy, czy samice, czy samce się, się kocą, jak to się mówi. No, tych mieczyków tu troszkę pływa i tych, tych gubików jest, no jest dużo tego. One tam takie jeszcze są, niedawno się chyba wy, wy, wykociły, bo takie bardzo malutkie pływają tam gdzieś między tą trawą, gdzieś na spodzie, w tym takim, gdzie jest taki mniejszy nurt wody. Ja wam tutaj nie będę teraz zbliżał, bo, bo po co, nie wiem, czy to jest aż tak istotne, no. No jest tego dużo, no. Nie wiem, ile tam tego sztuk będzie, ale, ale trochę, trochę tu tego pływa, nie? No, jak tam się ktoś przyjrzy dobrze na filmie, to myślę, na dużym ekranie, to myślę, tam po-, zobaczy te, te maleństwa takie. <coughs> Przepraszam. <coughs> Także no. No, kiedyś się chyba trochę lepiej prezentował ten akwarium. Troszkę ta trawa też tak jakaś zmarniała, nie wiem dlaczego to tak zmarniało. Może kiedyś, yy, może dlatego to tak się stało, powiem wam, że kiedyś tutaj jak był ten glon, yy, taki bodajże, nie wiem, krasnorosty to chyba nie, ja były tu też trochę krasnorostów było, to troszkę zaaplikowałem chyba z dziesięć piętnaście mililitrów, yy, karbo i możliwe, że po prostu ta trawa, yy, od tego karbo jest delikatna i po prostu dostała chyba po dupie i ją trochę popaliło i, i się tam gdzie, gdzie niegdzie porozpuszczała i dlatego myślę, że ta trawa tutaj tak marnie wygląda. Trzeba by było te, te wszystkie takie listki nadgnite, wszystko po-, powyjmować pincetą, zrobić tu takiego trochę większego porządku. No nie wiem, zobaczę, albo po prostu jeszcze tutaj porobię coś z tymi roślinami, czy nie wiem, czy tego wywłócznika tu zostawić, czy nie zostawiać. Nie mam zielonego pojęcia, czy dać tu jakąś inną roślinę. Z miłą chęcią bym, powiem wam, coś tam posadził, ale za bardzo tam z tyłu nie ma miejsca za tym korzeniem i tam ten spód tych roślin nie dostaje światła i, i one po prostu tam czasami gniją. A druga sprawa spowodowana taka, że ja te, niedawno ten J B L tam włożyłem I tu chodził tylko ten właśnie, te dwa filtry gąbkowe i była chyba taka dość słaba cyrkulacja tej wody. I możliwe, że od słabej cyrkulacji wody po prostu te rośliny, tam ta woda może i stała i po prostu nie było takiego, wiecie, przepływu tej wody i te rośliny tam po prostu i światła nie miały, i przepływu wody, i po prostu od spodu yy, trochę podgniły, nie? Jak się to mówi, i to mi się wydaje, że tym to jest spowodowane. Właśnie tak się zastanawiam, czy by tą, czy coś z tą trawą nie zrobić, czy ją całkiem nie wyrwać stąd i po prostu wsadzić jakąś, przywieźć nową, czy coś. Yy, ja tam lubię jeździć do tego Masona, bo tam jest dużo fajnych roślin, także można by tu było coś, coś posadzić. No zobaczymy. No tutaj mikrozoria w miarę się trzymią. No ta trawa tutaj z lewej strony, widzicie tą kępkę taką, nie podoba mi się, taka, no taka zmarnowana. Nie puszcza chyba nawet nowych pędów, także nie wiem, co z tą trawą zrobić, czy po prostu ją po prostu wywalić z tego roga tutaj, chyba tak zrobię i, i zobaczymy, jak to będzie. No. Dobra, to co, nie będę wam już tutaj nudził w tym gubikarium. Może jak tu zrobię troszkę jakiegoś większego porządku, dosadzę coś innego, fajniejszego, to jutro może pojadę tam do tego Masona, zobaczę, co tam mają. Może jakąś fajną roślinkę się sobie tu przywiozę, czy coś takiego i zobaczymy. No. Jeszcze mam też jeden sklep na oku, gdzie też mają fajne rośliny. Yy, ale to nie wiem, czy tam pojadę. Chyba pojadę jednak do tego Masona, do Chorzowa. Yy, i coś może jutro przywiozę i po prostu się tutaj dosadzi, nie? No. Dobra, to żegnam się na razie z wami. Jeszcze wam nagram filmik, jak mi się uda pokazać w tej rurce, bo już się tam w tym akwarium trzy dni minęły i już się wykluły młode glonojady w tej rurce, już je tam widać, jak ogonkami machają, także jak mi się uda taki króciutki filmik wrzucić z tym glonojadem, z tymi młodymi, to jak mi się to uda nagrać, o, doświetlić tam tą rurkę, to, to wam to wrzucę też dzisiaj. A tymczasem żegnam się z wami. Miłego wieczoru. Trzymajcie się, na razie.